Serdecznie witam wszystkich widzów i zapraszam na film pod tytułem Zmiany w 105 i 30.
No i 105 też już po zmianach. Główną zmianą jest oczywiście dosypanie piasku, który ubywał wraz z kolejnymi podmianami. Niebawem 2 lata od zalania i po restarcie będzie miało to akwarium 105-litrowe. Zmiany również nastąpiły w kostce 30-litrowej, ale o tym za chwilę. Póki co 105. Widzimy, że dzięki dosypaniu odpowiedniej porcji piasku znowu można powiedzieć, że akwarium wygląda na nieco świeższe. Widać, że jest więcej światła, które odbija od tego bardzo, bardzo jasnego piasku. Generalnie można powiedzieć, że też tutaj Vallisneria została odpowiednio przycięta. Było jej już zdecydowanie za dużo. Szczególnie chodziło mi o to, żeby usunąć ją tutaj z przedniej części akwarium. Najwięcej widać jest jej w tej chwili w centralnej części, tam za tym korzeniem, jak również po lewej i prawej stronie, jeśli chodzi o tutaj te dwa filtry. No za chwilę, na chwileczkę przerwę, bo widzę, że filtr lewy się przechylił. Za chwileczkę go poprawię i będę kontynuował dzisiejszy przegląd. Pozostańcie ze mną. Filtr zajął już właściwą pozycję. Tymczasem ryby oczywiście pomyślały, że zaraz będzie sypany pokarm, ale to jeszcze za chwilkę. Mimo odławiania zarówno Molinezji, jak i Gupika Endlera mnożą się te rybki jak szalone. Oczywiście to dobrze. Świadczy to o tym, że mają całkiem niezłe warunki i to mnie cieszy, natomiast no nie cieszy mnie fakt wyławiania ich co i rusz, bo zawsze trochę z tym jest zabawy, szczególnie Molinezje są przebiegłe, jeśli chodzi o uciekanie przed siatką. Oprócz tych dwóch gatunków dominujących ryb, oczywiście są też tetry fluo, które tutaj były zawsze. Jest ich bodaj 11, cały czas ten stan się utrzymuje. Właśnie robimy teraz zbliżenie. Mamy też dwa sumiki szkliste. Teraz troszkę Ta woda jeszcze po podmianie nie doszła do pełnej tutaj przejrzystości, ale widać są tutaj w centralnej części. Niezatapialny gurami złoty, już chyba pięcioletni. No i gdzieś powinny być jeszcze dwa zbrojniki. Przed chwilą jednego widziałem. Gdzieś się na ten moment schował. Oprócz walisnerii rośnie tutaj też żabienica. I tutaj szczątkowe rośliny. Zapomniałem, jak się ta roślina nazywa. Mikrozorium bodajże, ale to już jest w takiej dość kiepskiej kondycji. Filtry 2 działają oczywiście nieprzerwanie. Po prawej stronie filtr AquaShoot 550 i po lewej stronie filtr przed chwilą poprawiany Aquel bodajże 300. Widzimy mnogość i różnorodność tych molinezji. Oprócz molinezji Black Molly jest krzyżówka z molinezją żółtą. Dość ciekawa kolorystyka wyszła tych molinezji skrzyżowanych. Krzyżują się już od ponad półtora roku. Takie cuda wychodzą. Naprawdę dość ładnie się prezentują. Sporo też jest fajnych samczyków. Gupika Endlera. Spróbujemy tutaj odrobinę zwabić. Chodźcie, chodźcie. Pokażcie się. O, jest cała drużyna. Teraz już na 100% wiedzą, że będą karmione, więc podpłynęły tutaj całą ławicą. Jeszcze tutaj zwabimy. Zapraszam. Proszę się pokazać. O. Także za chwileczkę karmienie.
Tak jak wspomniałem, akwarium za chwilę będzie 2 lata od jego restartu, a normalnie tutaj zalane jest już przez bodaj lat 5. Tak się prezentuje w całości. No i zbrojnik się też pojawił, jeden po prawej stronie. Może zaraz też się pojawi drugi, kto wie. Tymczasem jeszcze krótki rzut na wspomnianą kostkę 30-litrową. A w kostce 30-litrowej poważne zmiany, jeśli chodzi o roślinność. W tej kostce też była Vallisneria. Wczoraj została w całości niemal usunięta. Tam jedna taka zagubiona łodyżka została, można powiedzieć, od tutaj jeden krzaczek. On się pewnie będzie bez problemu rozrastał. A zamiast walisnerii tutaj postawiłem na lotos zielony po lewej stronie i na moczarkę brazylijską po stronie prawej. Oczywiście na razie ta moczarka brazylijska musi się nieco rozprostować. Ona może nie wygląda w tej chwili zbyt okazale. Jeśli chodzi o pływające ryby, wciąż jest z nami piękny bojownik. Proszę się bojowniku pokazać. O, w pełnej krasie pozuje. Nie pierwszyzna dla niego pozowanie już na ekranie telewizorów, tabletów czy komputerów. Oczywiście żarty, ale fakt faktem, tak jakbym nie usłyszał. Natomiast też jest tutaj zbrojnik czerwony. Spróbuję go przybliżyć. O, też od początku założenia tej kostki. A tutaj na wiosnę minie 2 lata od założenia tej kostki. Jest tutaj z nami i cieszy oko. No i niezmiennie dwa mini statka Rasbory Kubotai. Teraz złapiemy ostrość. O. Bardzo ładna rybka. Akurat kupsztala kręci, ale to nic. Znajdziemy inną, która... O, ale następna niestety też. No tu jest jeszcze jedna. Nieważne, tak czy owak, całkiem ładnie wyglądająca ryba. Też od samego początku tutaj w tym akwarium. No i jest też neon zielony.
Też fajnie się prezentujący. Temperatura w obu zbiornikach to 25 stopni Celsjusza. Jest ustawiona automatycznie na automatycznych grzałkach, zarówno w jednym, jak i w drugim akwarium. Jeszcze króciutki rzut ponownie na 105. A ja już się z Państwem dzisiaj żegnam i życzę bardzo, bardzo dobrego dnia. Do zobaczenia następnym razem.